C S Lewis, Podział ostateczny, rozdział trzynasty. Nie wiem, czy kiedykolwiek zdarzyło mi się oglądać coś równie przerażającego, jak zmaganie się karłowatego upiora z ogarniającą go radością. O mało co nie został pokonany. Kiedyś, całe wieki temu, on również musiał mieć poczucie humoru i zdrowy rozsądek. W jednej chwili, gdy kochająca kobieta popatrzyła na niego z rozbawieniem, zrozumiał niedorzeczność wielkiego tragika. W jednej chwili zrozumiał, dlaczego się śmiała. On też musiał kiedyś wiedzieć, że nikt nie wydaje się sobie bardziej niedorzeczny niż kochankowie. Jednak światło, którego dosięgło, dosięgło go wbrew jego woli. Nie tak wyobrażał sobie to spotkanie. Nie mógł się z tym pogodzić. Raz jeszcze uchwycił się łańcucha, który zamiast ratować, ciągnął go do zguby. I natychmiast wielki tragik przemówił. Masz czelność śmiać się z tego prosto w oczy? A więc na to sobie zasłużyłem? Dobrze, świetnie się składa, że nie obchodzi cię, co się ze mną stanie. W przeciwnym razie mogłabyś kiedyś żałować, że nie wtrąciłaś mnie z powrotem do piekła. Co? Myślisz, że zostanę po tym wszystkim? Dziękuję, nie. Zdaje się, że dość prędko potrafię się zorientować, jeżeli jestem gdzieś nieproszonym gościem. Niepotrzebnym. Tak chyba to ujęłaś, o ile pamiętam. Od tej chwili karzełek nie odzywał się już, a pani zwracała się wciąż do niego. Kochanie, nikt nie każe ci wracać. Cała radość jest tutaj. Wszystko zaprasza cię, żebyś został. Lecz zanim skończyła mówić, karzełek zaczął się gwałtownie kurczyć. Tak, odezwał się tragik. Proponujesz mi warunki, jakie mogłabyś zaoferować psu. Przypadkiem mam jeszcze nieco godności i widzę wyraźnie, że moje odejście nic by dla ciebie nie znaczyło. Nie ma dla ciebie znaczenia, że wrócę do tego zimnego, ponurego miejsca, do tych samotnych, och, jakże samotnych ulic. Nie, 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 Frank.
Nie pozwól mu tak mówić. Karzełek był już jednak tak mały, że zwracając się do niego, musiała uklęknąć. Tragik chwytał jej słów, Tragik chwytał jej słowa łapczywie, jak pies rzucający się na kość. Ach tak! Nie możesz tego słuchać. Aha. Zawsze tak było. Zawsze trzeba było cię chronić przed brutalną rzeczywistością, która kłuła cię w oczy. Ty, która możesz być szczęśliwa beze mnie i zupełnie o mnie zapomnieć. Ty, która nie chcesz nawet słyszeć o moim cierpieniu. Mówisz nie. Nie mów mi, nie włamuj się przemocą do naszego przytulnego, egoistycznego nieba. A więc na to zasłużyłem. Kobieta nachyliła się jeszcze niżej, aby powiedzieć coś do karzełka, który był teraz wielkości małego kotka i wisiał na końcu łańcucha, nie sięgając nogami do ziemi. Nie to miałam na myśli mówiąc. Nie, nie. Chciałam powiedzieć, przestań udawać. Nic w ten sposób nie zdziałasz, to cię zabija. Puść ten łańcuch, choćby teraz. Udawać? <laughs> Wrzasnął tragik. Co ty masz na myśli? Karzełek był już tak mały, że nie mogłem go odróżnić od łańcucha, na którym wisiał. I po raz pierwszy nie byłem pewien, czy pani zwróciła się do niego, czy do tragika. Szybko, jest jeszcze czas. Przestań, przestań natychmiast. A co ja takiego robię? Wykorzystujesz to, że wzbudzasz w innych litość. Wszyscy robiliśmy to czasem na ziemi, wiesz przecież. Litość została stworzona po to, aby ponaglać radość do niesienia pomocy zrozpaczonym. Ale można też zrobić z niej zły użytek. Zrobić z niej narzędzie szantażu. Ci, którzy cierpią, ponieważ sami tego chcą, mogą przez wzbudzenie litości zmuszać tych, co wybrali radość, do płacenia okupu. Widzisz? Teraz już wiem. Robiłeś to nawet jako dziecko. Zamiast przeprosić, obrażałeś się i chowałeś na strychu. Bo dobrze wiedziałeś, że prędzej czy później jedna z twoich sióstr powie sobie: nie mogę spokojnie myśleć, kiedy on tam siedzi sam i płacze. Szantażowałeś je, wzbudzając w nich litość i w końcu się poddawały. A potem, kiedy ożeniłeś się ze mną, Ale nie warto o tym mówić. Jeżeli tylko skończysz z tym teraz. A więc to tak. To takie zrozumienie okazujesz mi po tych wszystkich latach. Nie wiem, co przez ten czas działo się z karzełkiem. Może wspiął się po łańcuchu jak owad, a może w jakiś sposób został przezeń pochłonięty. Nie, Frank, nie tutaj. Posłuchaj głosu rozsądku. Czy myślisz, że litość musi zawsze stanowić zagrożenie dla radości? Czy radość musi zawsze być bezbronna wobec tych, którzy wolą być nieszczęśliwi, niż zgodzić się na to, by ktoś pokrzyżował im plany? Nie przeczę, że byłeś naprawdę nieszczęśliwy. Zatrułeś sobie życie i teraz też możesz to zrobić. Nie możesz już jednak zatruwać życia innym. Wszystko coraz bardziej staje się sobą. Radości nic już nie zaćmi. Światło może rozproszyć ciemności, w których ty się znajdujesz, ale twoje ciemności nie zaćmą już światła. To ty musisz przyjść do nas. My nie możemy pójść do ciebie. Czy naprawdę myślałeś, że miłość i radość zawsze pozostaną na usługach każdego jęku? Nie widziałeś, że to, co im się przeciwstawia, jest od nich o wiele słabsze? Miłość? Jak śmiesz używać tak świętego słowa? Odezwał się tragik i w tej samej chwili zwinął łańcuch, który od jakiegoś czasu zwisał luźno u jego szyi. W jakiś sposób zdołał się go pozbyć. Nie jestem tego pewien, ale wydaje mi się, że po prostu go połknął. Teraz dopiero stało się jasne, że pani zwraca się tylko do niego. Gdzie jest Frank? Kim pan jest? Nie znam pana. Może pan odejść albo zostać, jeśli pan woli. Gdybym, gdybym mogło to panu pomóc i gdyby było to możliwe, poszłabym z panem do piekła, ale nie może pan przenieść piekła tutaj. Nie kochasz mnie? Odezwał się tragik cienkim jak pisk nietoperza głosem. Był teraz ledwo widoczny. Nie mogę kochać kłamstwa. Nie mogę kochać czegoś, czego nie ma.
Miłość ogarnia mnie całą i nic nie zdoła jej ugasić. Odpowiedź nie nastąpiła. Wielki tragik zniknął. Pani została sama w leśnym zakątku, a obok niej skakał brązowy ptaszek, zginając nóżkami trawę, której moje stopy nie zdołałyby poruszyć. Po chwili pani podniosła się i zaczęła oddalać. Inne, świetliste duchy wyszły jej na spotkanie ze śpiewem. Radość Trójcy jest jej schronieniem. Nic nie może zmącić jej szczęścia. Jak ptak omija wszystkie sieci, jak kozica przeskakuje pułapki. Czym gołębica dla swoich piskląt albo tarcza dla wojownika, tym jest Pan dla jej duszy, Pan w swej niezmiennej jasności. W nocy nie zlęknie się upiorów, za dnia nie przerazi jej wystrzał. Fałsz, co mieni się prawdą, na próżno próbuje ją zranić. Na wskroś przenika kłamstwo i widzi je jak na dłoni. Ukryta choroba jej nie zagraża, nie porazi jej palące słońce. Tysiące nie znają odpowiedzi, dziesiątki tysięcy wybierają złą drogę, lecz ona przechodzi bezpiecznie. Pan zsyła nieśmiertelnych, aby jej służyli na wszystkich drogach, które jej wyznaczył. Oni podają jej dłoń w chwilach próby, nie urazi swojej stopy w ciemnościach. Pan pozwala jej chodzić wśród lwów i skorpionów, stąpać po jaszczurkach i legowiskach lwiątek. On wypełnia ją całym ogromem swego życia, pozwala jej zrozumieć pragnienie światła. A jednak, a, a jednak nawet teraz nie jestem przekonany. Zwróciłem się do mojego nauczyciela, kiedy śpiew ucichł w głębi lasu. Czy to w porządku, że ona pozostała taka niewzruszona widokiem jego nieszczęścia, nawet jeżeli sam je na siebie sprowadził? Wolałbyś, żeby dalej mógł ją zadręczać, jak przez wszystkie te dni i lata, kiedy jeszcze żyli na ziemi? No, no, no nie, tego bym nie chciał. A czego byś chciał? Właściwie nie wiem. Niektórzy uważają, że ostateczne zatracenie choćby jednej duszy zadaje kłam radości zbawionych. Ale przecież widzisz, że tak nie jest.
A jednak zdaje mi się, że tak powinno być. To bardzo litościwe z twojej strony, ale zobacz lepiej, co się za tym kryje. Co? To, że ludzie pozbawieni miłości, uwięzieni we własnym egoizmie, żądają, aby było im wolno szantażować cały świat. Dopóki oni nie przejmą szczęścia na własnych warunkach, nikt nie ma prawa być szczęśliwy. Chcą mieć ostatnie słowo. Chcą, żeby piekło miało prawo weta względem nieba. Sam nie wiem, co bym wolał. Ależ, synu, są tylko dwie drogi. Albo nadejdzie dzień i zapanuje radość. Ależ, synu, są tylko dwie drogi. Albo nadejdzie dzień i zapanuje radość, a nosiciele nieszczęścia nie będą mogli już jej zakazać. Albo też zawsze będą oni mogli zniszczyć w innych to szczęście, które sami odrzucają. Z pozoru bardzo to wielkoduszne, gdy ktoś mówi, że nie zgadza się na zbawienie, które pozostawia choćby jedno stworzenie na zewnątrz, w ciemności. Ale nie daj się nabrać na taką sofistykę, bo w przeciwnym razie tyranem całego świata stanie się pies ogrodnika. Ale czy ktoś odważyłby się powiedzieć, że kiedyś nie będzie już litości? To brzmi naprawdę przerażająco. Nie można tak uogólniać. Czyny powodowane litością pozostaną na zawsze żywe, ale litość jako uczucie musi umrzeć. Nie będzie już litości, przez którą musielibyśmy cierpieć. Tego bólu, który zmusza ludzi do zgody, kiedy powinno się odmówić, i do schlebiania, gdy należałoby mówić prawdę. Litość, przez której podstępy niejedna kobieta utraciła dziewictwo, a nie jeden mąż stanu posunął się do nieuczciwości. Taka litość musi umrzeć. Litość jest bronią złych ludzi przeciwko dobrym. I ta broń zostanie im wytrącona. A co z czynami litości? One są bronią po stronie dobra. Litość, która wyraża się w działaniu, bez wahania rzuca się z najwyższych szczytów na samo dno przepaści, by uzdrawiać i przynosić radość, nie zważając na siebie samą. Litość rozświetla ciemność i naprawia zło.
Nie można jednak żądać, aby zło panowało nad dobrem ze względu na podstępne łzy piekła. Chory, który poddaje się leczeniu, zostaje uzdrowiony. Nie możemy jednak nazywać niebieskiego żółtym, żeby sprawiać przyjemność chorym, którzy nie chcą być wyleczeni z żółtaczki. Nie możemy też zmieniać ogrodu w śmietnik tylko dlatego, że ktoś nie może znieść zapachu róż. Pięknie to brzmi, że litość rzuca się na samo dno przepaści. Ale ta kobieta nie poszła za swym mężem do piekła. Nawet go nie odprowadziła do autobusu. A dokąd miałaby iść? No, tam skąd wszyscy przyszliśmy. Tam, gdzie stoi autobus nad brzegiem przepaści, o tam. Stamtąd go nie widać, ale na pewno zna pan to miejsce. W odpowiedzi nauczyciel uśmiechnął się tajemniczo. Spójrz, powiedział, a mówiąc to przykląkł i nachylił się. Poszedłem w jego ślady, oj moje biedne kolana, i zobaczyłem, że wyrywa źdźbło trawy. Kiedy wpatrywałem się uważnie w ostry koniec trawki, którym coś mi pokazywał, ujrzałem szparkę w ziemi. Tak małą, że bez jego pomocy nigdy bym jej nie zauważył. Nie jestem pewien, odezwał się znowu, że to właśnie to miejsce, ale z pewnością dostaliście się tu przez podobną szczelinę. <laughs> Ale, prze, ale przecież wykrztusiłem zdumiony, by nie rzec przerażony tym, co powiedział. Widziałem olbrzymią przepaść i wznoszące się wysokie urwisko, a, a na szczycie urwiska to miejsce. Tak, ale wasza podróż nie była tylko ruchem. Autobus i wy wszyscy zwiększyliście także swoje rozmiary. Czy to znaczy, że piekło, całe to nieskończenie wielkie, opustoszałe miasto mieści się w tej małej szczelince? Tak. Piekło jest nie większe od ziemskiego kamyczka. Ale tutaj, w prawdziwym świecie, nawet jeden atom jest od niego większy. Popatrz na tamtego motylka. Gdyby połknął piekło, nie jest ono dość duże, żeby mu zaszkodzić. Nawet by go nie poczuł. Kiedy się w nim jest, nie wydaje się takie maleńkie.
A jednak samotność, złość, nienawiść, zazdrość i pożądliwość, jakie się w nim znajdują, razem nie ważyłyby nic, gdyby na drugiej szali położyć najmniejszą chwilkę radości, odczuwaną choćby przez najmniejszego z mieszkańców nieba. Zło nigdy nie zwycięża. Nie może nawet być takie złe, jak dobro jest dobre. Gdyby wszystkie nieszczęścia piekła dotarły nagle do świadomości tamtego żółtego ptaszka siedzącego na gałęzi, zniknęłyby bez śladu jak krople atramentu w wielkim oceanie, w porównaniu z którym wasz Pacyfik jest tylko maleńką kropelką. Rozumiem, ona po prostu nie zmieściłaby się w piekle. Nauczyciel skinął twierdząco głową. Nie byłoby tam dla niej dość miejsca. Piekło nie mogłoby tak szeroko rozewrzeć paszczy. A ona? Czy nie mogłaby się zmniejszyć, tak jak Alicja w Krainie Czarów? I tak nie byłaby dość mała. Potępiona dusza jest prawie niczym. Jest skurczona, jest zamknięta w sobie. Bóg nieustannie szturmuje potępionych tak, jak dźwięki szturmują uszy głuchych. Ale oni go nie przyjmują. Zaciskają pięści, zaciskają zęby, zamykają oczy. Nie wyciągają rąk po dary, nie otwierają ust, by przyjąć pokarm, nie otwierają oczu, by widzieć. Najpierw nie chcą, a potem już nie mogą tego uczynić. A więc nikt nie może do nich dotrzeć. Tylko największy może stać się tak mały, aby wejść do piekła. Im kto wyższe zajmuje miejsce, tym bardziej może się zniżyć. Człowiek może współczuć koniowi, ale koń nie może współczuć szczurowi. Tylko jedyny zstąpił do piekieł. Ale czy zrobił to jeszcze kiedyś? To nie stało się raz, dawno temu. Odkąd opuściłeś ziemię, czas nie płynie już tak samo. Wszystkie chwile przeszłe i przyszłe zawierały się lub zawierają w chwili jego zstąpienia. Nie ma ani jednej uwięzionej duszy, której on nie głosiłby swojej nauki. I niektórzy słyszą jego głos? Tak. W pańskich książkach mówi pan tak, jakby wierzył w uniwersalizm, że wszyscy ludzie będą zbawieni.
Tak jak święty Paweł. Nic nie możesz wiedzieć o końcu świata. Nic, co dałoby się w ten sposób wyrazić. Może będzie tak, jak Pan wyjawił Julianie, że wszystko będzie dobrze i wszystkim będzie dobrze i wszystkie sprawy ułożą się pomyślnie. Ale nie należy roztrząsać takich zagadnień. Czy dlatego, że są one zbyt przerażające? Nie. Dlatego, że wszystkie odpowiedzi są zwodnicze. Jeżeli będąc w czasie zadajesz pytanie o to, co jest możliwe, odpowiedź jest prosta. Wybór drogi leży przed tobą. Żadna z dróg nie jest zamknięta. Człowiek może wybrać śmierć wieczną i ci, którzy ją wybierają, na pewno dostaną to, czego chcieli. Ale jeżeli próbujesz przeskoczyć do wieczności i zastanawiasz się, jak to będzie, bo tylko tak potrafisz o tym mówić, kiedy nie będzie już możliwości, a tylko to, co naprawdę rzeczywiste, to zadajesz pytanie, na które nie sposób odpowiedzieć, będąc śmiertelnym. Czas jest soczewką, w której widzisz w pomniejszeniu, ale wyraźnie, jak przez odwrócony teleskop, to, czego w inny sposób nie potrafiłbyś objąć wzrokiem. Tym czymś jest wolność. Dar, który najbardziej upodabnia cię do twojego Stwórcy i czyni cię częścią wiecznej rzeczywistości. Ale możesz go dostrzec tylko w pomniejszeniu przez odwrócony teleskop czasu. Czas ukazuje ci obraz chwil następujących jedna po drugiej i to, jak w każdej chwili dokonujesz wyboru, odrzucając coś, co równie dobrze mógłbyś wybrać. Ani następowanie po sobie chwil, ani widmo tego, co mógłbyś wybrać, a nie wybrałeś, nie jest samo w sobie wolnością. To tylko soczewka, a obraz, który przez nią widzisz, jest tylko symboliczny, ale to obraz prawdziwszy niż filozoficzne twierdzenia, czy też mistyczne wizje, które, jak się wydaje, przekraczają go. Bo gdy próbujesz spojrzeć na wieczność inaczej niż przez soczewkę czasu, tracisz z oczu wolność.
Weźmy na przykład doktrynę o predestynacji, która mówi, zresztą zgodnie z prawdą, że wieczna rzeczywistość nie musi czekać na jakiś moment w przyszłości, by zacząć istnieć. Ale tak może mówić tylko wtedy, kiedy odrzuca się wolność, która jest o wiele głębszą prawdą niż predestynacja. A czy uniwersalizm nie postępuje podobnie? Nie sposób zdefiniować wiecznej rzeczywistości. Sam czas, a także wszystkie działania i wydarzenia, które go wypełniają, stanowią jej definicję. Definicji tej nie sposób poznać. Trzeba ją przeżyć. Nasz Pan nazwał nas bogami. Czy myślisz, że zniósłbyś widok prawdziwej wielkości swojej duszy i wiecznej rzeczywistości jej wyboru, gdybyś patrzył na nie poza czasem?